Samochód wodorowy nie odbiega tak bardzo od samochodu elektrycznego. Ma wiele wspólnych cech, ponieważ samochód wodorowy można nazwać nowoczesną hybrydą. A dlaczego tak możemy go nazwać? O tym opowie nam ekspert z Orlenu.
Samochód wodorowy jest swojego rodzaju pojazdem elektrycznym, bo jest zasilany silnikiem elektrycznym, natomiast jego jakby nie jest to samochód bateryjny i ten magazyn energii jest w postaci wodoru. W samochodzie wodorowym mamy trzy zbiorniki wodoru, które zawierają, zależy od marki pojazdu, od pięciu do siedmiu kilogramów wodoru. Dodatkowo to, co wyróżnia samochód wodorowy od wszystkich pozostałych, to jest ogniwo, bo na tym ogniwie wodorowym właśnie z wodoru produkowany jest prąd elektryczny na anodzie i z użyciem odpowiedniej membrany pemowskiej. Produktem ubocznym tej produkcji jest tylko i wyłącznie woda, która jest z tego pojazdu e, usuwana z ogniwa w sposób bezpieczny. To jest jedyna jakby emisja tego pojazdu wodorowego. I ogniwo zasila silnik elektryczny, który napędza oś e, pojazdu. Tak? W samochodzie wodorowym mamy baterię również, ale nie jest to bateria tak, duż, tak dużej pojemności jak w przypadku samochodu elektrycznego i to jest jakby kolejna różnica między tym samochodem elektrycznym bateryjnym, bo ta bateria służy jedynie do stabilizacji napięcia i wspomaga czasami ogniwo w przypadku na przykład dużego zapotrzebowania na moc, przypuśćmy przy przyspieszaniu tak, takim pojazdem wodorowym. Ale ona nie stanowi magazynu energii. Magazynem energii i, i, i jest wodór i tym medium, które zasila silnik elektryczny w pojeździe wodorowym, jest właśnie wodór.
A samochód wodorowy jaki ma zasięg?
Jak to zawsze mówi się, że samochód przejedzie tyle, ile mu się wleje, bo to wszystko zależy od stylu jazdy. Natomiast to, to pojazd wodorowy zatankowany do pełni gwarantuje tą jazdę bezproblemowo, bez kolejnych tankowań około pięciuset kilometrów. Już dziś nawet patrząc na tą siatkę e, stacji wodorowych w Polsce, no umożliwi to jazdę w zasadzie po całym e, kraju, tak? Także już e, wzrost funkcjonalności pojazdu wodorowego osobowego jest znaczący, co na pewnie w kolejnych latach przyniesie dalszy rozwój tej ilości tych, tych samochodów związany z rozwojem infrastruktury.
A ile trwa tankowanie samochodu wodorowego? Dłużej niż ładowanie samochodu elektrycznego?
Czas ładowania samochodu, tankowania, bo to możemy bardziej powiedzieć o tej czynności tankowania samochodu wodorowego, jest bardzo zbliżony do, do pojazdu konwencjonalnego, no bo sam proces tego zatankowania wysokiego ciśnienia i tego pięciu kilo, kilowodorów to jest około pięciu minut, w związku z tym jest to Czas zdecydowanie krótszy, a zapewniający duży zasięg niż w przypadku na przykład pojazdu elektrycznego, bateryjnego, gdzie pewnie to ładowanie, żeby przejechać pięćset kilometrów, wymaga dłuższego e, okresu. No i czas ładowania zwiększonego zasięgu na przy-, pojazdu, na przykład e, autobusu, który tankujemy trzydzieści pięć kilogramów wodoru, to cała operacja trwa około piętnastu minut. I mówimy tutaj o po-, przyje-, przyjeździe tego autobusu, podstawieniu go pod dystrybutor, samej jakby czynności tankowania i odjeździe spod, e, dystrybutora. I takie właśnie zatankowanie tych trzydziestu paru kilogramów gwarantuje całodzienną jazdę tego autobusu. Już nie potrzebuje ten autobus w międzyczasie jakby dotankowywać tego wodoru czy doładowywać jakiejkolwiek innej formy energii.
Ale teraz tak na poważnie, jakie są najważniejsze zalety samochodu wodorowego i dlaczego użytkownik ma się do niego przekonać?
Jeżeli chodzi o zalety użytkowania pojazdu wodorowego, no to jest, to jest tak, cisza, nieemisyjność, bardzo fajny komfort jazdy i małe oddziaływanie na środowisko. I to są najważniejsze zalety tego pojazdu, który jest, e, niskoemisyjny. Jeżeli chodzi o wady na dziś, no to na pewno jest to związane z, z rozwojem infrastruktury i dostępnością stacji wodorowych, no bo jakby nie, nie, nie mamy takiego pełnego komfortu użytkując ten pojazd dzisiaj, że, że, że dojedziemy i wrócimy nim wszędzie. No, działamy w tym zakresie, realizując właśnie tą strategię budowy całej sieci stacji, żeby, żeby, żeby było to możliwe i żeby ten komfort użytkownikom pojazdów wodorowych po prostu dać.
Na rynku obecnie mamy dosyć dużą dywersyfikację pojazdów i napędów, więc dla kogo najlepszy będzie wodór?
Jeżeli chodzi o rynek samych pojazdów wodorowych, to na dziś na pewno istotnym takim użytkownikiem pojazdów wodorowych będą floty autobusów, będą floty samochodów ciężarowych i te, e, instytucje, które w sposób świadomy myślą o korzystaniu z transportu niskoemisyjnego, bądź z własnej woli, bądź poprzez pewien przymus spowodowany, e, regulacjami. Tak? Więc to będą, e, główni użytkownicy pojazdów wodorowych. Jak najbardziej pojazd wodorowy pewnie znajdzie miejsce też i użytkowników prywatnych, no bo w momencie, kiedy będą mieli możliwość zatankowania tego pojazdu i komfortowo się nim poruszać, na pewno jest grupa osób, które zdecydują się na zakup pojazdu wodorowego ze względu nawet chociażby na ten komfort związany z prędkością uzupełnienia energii w, w tym pojeździe i to będzie na pewno główny, główny wyznacznik.
Z tego odcinka dowiedzieliście się, jak działa samochód wodorowy oraz dla kogo jest najlepszym rozwiązaniem. A z całej serii mam nadzieję, że wynieśliście dużo na temat samego wodoru. Dzięki wielkie i obserwujcie nas jako elektromobilnik kropka p l, będzie tego więcej.